Witajcie w 28 odcinku Razem Lepiej Podmas. Do świąt pozostał jeden dzień.
Święta Bożego Narodzenia, jak zresztą niemal wszystkie religijne ceremonie, zastąpiły wcześniejsze uroczystości pochodzące z czasów przed przyjęciem przez Polskę chrztu. W okresie zimowego przesilenia Słowianie świętowali Szczodre Gody, okres, w którym ciemność spowijała świat przez większość doby. Jednak wkrótce po przesileniu światło zaczynało wygrywać z mrokiem, a dni stawały się coraz dłuższe. Był to czas magii, czarów, natury. Dlatego w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o naszych świątecznych tradycjach i wspólnie dowiemy się, skąd się wzięły. Zapraszamy!
Pierwsza na naszej liście jest oczywiście choinka. Pierwsze choinki przywędrowały z Niemiec i pojawiły się w polskich domach w XIX wieku. Najpierw w domostwach mieszczańskich i szlacheckich, a czasem zawędrowały też na wieś. Chłopi przyjęli ten zwyczaj i rozprzestrzenili bardzo szybko. Warto jednak pamiętać, że wtedy, podobnie jak dziś, drzewek nie wolno było wycinać bez zgody właściciela. A taka świąteczna kradzież miała przynieść złodziejaszkowi powodzenie w nowym roku. Choinka nazywana jest również drzewem życia, ponieważ zielony kolor oznacza nadzieję. Obecnie choinka symbolizuje rajskie drzewo dobra i zła. Zaczęto ją ozdabiać łańcuszkami z bibuły i słomy na pamiątkę węża kusiciela. Co ciekawe, zwyczaj dekorowania drzewka początkowo traktowany był przez Kościół jako pogański i był mocno krytykowany. Ciekawe, jak czasy zmieniają nasze postrzeganie różnych celebracji.
Tradycja dzielenia się opłatkiem wywodzi się od pierwszych chrześcijan, którzy dzielili się chlebem na znak, że są wspólnotą. Łamiąc się opłatkiem, dzielimy się radością, pokojem, miłością, ale jest to też moment pojednania i przebaczenia. Opłatek robi się z mąki pszennej zmieszanej z wodą. Dawniej wypiekano je w specjalnej formie. Były to duże szczypce zakończone dwoma żelaznymi prostokątami, pomiędzy które wlewano ciasto, a wyryty w metalu wzór odbijał się na opłatku. Początkowo monopol na wypiekanie opłatków miały tylko klasztory i kościoły. Dziś możemy je kupić na straganie, w galerii handlowej czy nawet od listonosza. Nazwa opłatek pochodzi od łacińskiego słowa oblatum, co znaczy dar ofiarny. Kiedyś z opłatków wykonywano także świąteczne ozdoby. Wierzono, iż mają moc odpędzania zła, a misterne wycinanki, gwiazdy i kule, zwane światami, wieszano pod sufitem.
Sianko, które umieszczamy pod obrusem, nawiązuje do betlejemskiego żłóbka Jezusa. Jest symbolem ubóstwa, w jakim na świat przyszedł Chrystus. Stare wierzenia pogańskie mówią jednak, że jest to symbol, który zapewnia dobrobyt, urodzaj, dostatek i powodzenie na kolejny rok. Z siankiem związane są też wróżby. Wyciągnięcie zielonego źdźbła ma przynieść zdrowie, źdźbła z kłosami dostatek, a suchego złe samopoczucie. Przez wiele lat znany był również inny zwyczaj. Pszenicę, owies, żyto i len wiązano w specjalne snopy, które gospodarze umieszczali w każdym z czterech rogów własnego domu. Po zakończonej kolacji obwiązywano nimi drzewa owocowe, aby zapewnić urodzaj i większe zbiory.
Według pradawnych wierzeń dodatkowy talerz na wigilijnym stole przypominał o bliskich nam zmarłych, którym ofiarowywano część jedzenia, by mieli nas pod swoją opieką. Ten pusty talerz jest też symbolem biblijnej wędrówki świętej rodziny. Dziś puste nakrycie jest przeznaczone dla niezapowiedzianego wędrowca i jest znakiem naszej gościnności, otwartych serc, gotowości do niesienia pomocy nie tylko w ten jeden wyjątkowy wieczór, ale przez cały rok.
Pierwsza gwiazdka jest symbolem gwiazdy, która pojawiła się nad Betlejem, towarzysząc narodzinom Jezusa. Dzięki niej pasterze oraz trzej królowie mogli dotrzeć do stajenki. Do tej pory nie ma jednoznacznego wytłumaczenia, jaki to obiekt doprowadził mędrców do Betlejem, ponieważ nie znamy dokładnej daty narodzin Jezusa. Pod uwagę brane są lata od 7 roku przed naszą erą do 2 roku naszej ery. Środowisko naukowe ma trzy teorie. Jedna z nich zakłada, że obiektem prowadzącym króli była kometa. Inna mówi, że mogło wtedy dojść do koniunkcji jasnych planet lub wybuchu gwiazdy supernowej. Dziś, gdy zabłyśnie pierwsza gwiazdka, możemy według tradycji siąść do stołu i podzielić się opłatkiem.
Ściśle określony, bezmięsny charakter dań wigilijnych to zwyczaj powszechnie praktykowany w Polsce, a jego źródło sięga postów z pierwszych wieków chrześcijaństwa, wyrażających oczekiwanie na wielkie wydarzenia. W ciągu kolejnych stuleci post wigilijny stopniowo tracił swoją popularność i znaczenie. Obecnie Polska jest chyba jedynym krajem, w którym powstrzymywanie się od spożywania mięsa w Wigilię stanowi aż tak istotny element zwyczajów świątecznych.
Dziś nie wyobrażamy sobie tego, że Wigilia mogłaby odbyć się bez 12 dań. Jednak dobrze wiedzieć, że nie zawsze tak było. W dawnej Polsce naszym przodkom zależało na tym, aby potrawy, które znajdują się na stole 24 grudnia, pochodziły z pola, wody, sadu i ogrodu. Jeżeli chodzi o liczbę dań, musiała być nieparzysta. To dość mocno różni się od tego, jak dziś wyglądają święta, prawda? Dlaczego w takim razie dziś świętujemy przy 12 daniach? Na samym początku miało to związek z liczbą miesięcy w roku, za które dziękujemy, kładąc na stole potrawy. Później jednak powiązano 12 wigilijnych potraw z ostatnią wieczerzą i nadano im znaczenie religijne. Dziś mówi się, że 12 potraw symbolizuje 12 apostołów.
Wbrew temu, co może się powszechnie uważać, karp królewski nie jest tradycyjną świąteczną rybą od dawna. Ten zwyczaj narodził się zaraz po II wojnie światowej, gdy polskie rybołówstwo na Bałtyku praktycznie nie istniało. Wtedy to ówczesny minister gospodarki, Hilary Hintz, rozpoczął kampanię promującą karpia królewskiego pod hasłem „Karp na każdym wigilijnym stole w Polsce”. Powodem promocji karpia była łatwość i niskie koszty hodowli tej ryby w stawach hodowlanych oraz jej dostępność. Przed wojną natomiast karp był tylko jedną z wielu ryb, które regularnie pojawiały się na stołach Polaków. Popularne były sandacze, leszcze, śledzie, liny, szczupaki, łososie, węgorze, sardynki, podawane w sosach, pieczone, faszerowane w galaretach, wędzone i na wiele innych sposobów. Istnieją książki kucharskie z okresu przedwojennego, a nawet wcześniej, w których możemy znaleźć przepisy na nieco zapomniane już polskie tradycyjne potrawy świąteczne.
Najstarsze kolędy sięgają czasów średniowiecza. Ich wprowadzenie, a potem upowszechnienie zawdzięczamy prawdopodobnie Franciszkanom. Oni też przynieśli do Polski zwyczaj budowy szopek. Autorstwo pierwszej szopki przypisuje się świętemu Franciszkowi z Asyżu, który chcąc odświeżyć pamięć narodzin Dzieciątka Jezus, kazał przynieść do groty siana, przyprowadzić woła oraz osła i zawołać braci. Kiedy zgromadziła się ludność z okolic i zabrzmiały pieśni, święty Franciszek odczytał Ewangelię, a potem wygłosił kazanie o narodzeniu Jezusa. Szopkę tę zorganizował na 3 lata przed swoją śmiercią, w małej wiosce około 100 kilometrów od Rzymu.
Jesteśmy ciekawi, czy znaliście historię i symbolikę wszystkich naszych świątecznych zwyczajów. Musimy przyznać, że w czasie przygotowania tego odcinka dowiedzieliśmy się kilku ciekawostek. Korzystając z okazji, chcemy Wam też złożyć życzenia świąteczne. Jak zawsze życzymy Wam miłości, dobrego miejsca w życiu, w którym znajdziecie spokój i akceptację.
Życzymy Wam zdrowia, bo jego nigdy nie dość. Życzymy spełnienia marzeń i realizacji wszystkich planów. Uśmiechu, radości, szczęścia i zgody.
Niech nadchodzący nowy rok przyniesie Wam piękne podróże i wspaniałe przygody. I przytulajcie się.
Dużo i często.
Do usłyszenia jutro!
Czołem!